Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Zagrajmy w Risen 1. Oczywiście na ankiecie wygrała, więc lecimy. Nowa gra. Mam nadzieję, że gierka naprawdę nas wsiąknie, no i oczywiście nie zdenerwuje nas, tak jak i Gothic 1. Picie wody z beczki leczy twoje rany. Myślę, że bardzo przydatna informacja.
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
Oh my god! Co tu się stanęło się? No oczywiście standardowo wywaliło nas na brzeg.
Oh.
Wszystko w normie. Grunt, że żyjemy.
Where am I?
Jest i topielec. Dobra, znajdź ocalałych rozbitków. Dobra, kurczę, gra. Mam ustawione na 144 FPS, ale dookoła jest taka ramka dziwna. Kurczę, trzeba by sprawdzić, co tu się stanęło. Oh my god, gdzie my jesteśmy? Topielec, proszę bardzo, przytrzymaj. Lewy przycisk myszki.
Drowned.
Proszę bardzo, złota moneta, pierścień i grom. Weź wszystko. Zwłoki rozbitka, proszę bardzo.
Dead.
Mamy jakąś rybcię, złotą monetę mamy.
She's still breathing.
Ona wciąż oddycha. Oh yeah.
Are you okay?
Dobrze się czujesz?
Yeah.
Tak, tak, ale chyba wypiłam pół oceanu.
Yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Pamiętasz, co się stało?
Just that
Strange man from the Inquisition.
Tylko tego dziwnego człowieka z Inkwizycji i burza.
And this storm. He sailed us straight into it. Then he vanished.
A potem zniknął.
The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
Nie. Może to inna wyspa.
No. Maybe it's another island.
We should get off this beach. This wreckage could draw looters, and they don't like survivors. We're going to need a weapon. Do you think you could have a look around? See if the tide washed up something we can use? A club, a branch. Anything is better than nothing, right? I'll stay here and keep an eye out for other survivors.
Dobra, Sara. Poszukajmy broni. Złota moneta i chyba broń jest tutaj. Dobra, mamy maczugę. Czy chyba i? I ten sposób, dobra. Mamy maczugę. Rozejrzyjmy się tutaj jeszcze. To jest chyba bodajże miksturka była. Grom, kolejny. Jakaś tam ołumek. <laughs> Czyli tak zwane chyba małża. Tu mamy naszego pierwszego przeciwnika. Ciągnijmy naszą pałę. Dobra, tak się bronimy, okej. Dobra, no to lecimy z tą naszą pałą. No, pięknie. Leży, kolejny. Głodny sęp. Ajajaj. Pała mocy. Leży, pięknie. Weźmy sobie wszystko z tych sępów. Zwłoki. Kurczę, mega głośno tutaj, przy tym oceanie. Ale musimy jak najbardziej wszystko pozbierać tutaj. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak jest szybki zapis. Szybki zapis F8, ok. F8, ok. F8 mamy szybki zapis. Podziękować. Czyli to jest sprint, ok. Na shift idziemy, a tak normalnie to chyba to jest sprint. I on szybciej już nie umie niestety, ale biegać. Złota moneta, weźmy sobie. Tutaj mamy kolejnego omułka. Solidna gałąź, proszę bardzo. Proszę bardzo, jak fajnie. A on umie w ogóle skakać? Nie mam pojęcia. O, ołmek.
Kolejny ołumek. Złota moneta i tutaj mamy jakiegoś topielca. Uuu, nóż myśliwski, proszę, proszę bardzo. Się przyda i pochodnia także nam się przyda. Czy my tutaj mamy coś więcej? Chyba już nie. Weźmy sobie ten nóż. Podziękować bardzo. Tutaj u góry nie da rady. Lecimy dalej. Lecim, lecim na Szczecin. Halo, halo. O, tam widać jakichś przeciwników. Jestem gotów, chodźmy.
I'm ready. Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland.
Będę za tobą.
Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Dobrze, dobrze, jestem zawsze przygotowany. Dawaj miecza. Pała mocy. <laughs> Pała mocy, autozapis. Tutaj coś mamy ciekawego. Poza roślinkami to raczej nic ciekawego nie ma. Ona idzie za mną? O, to fajnie. Nie ma jakiejś tam ścieżki standardowej. Czy my tutaj po tej stronie coś mamy? O, kolejny sęp. Aj, aj, aj. Aj, aj. Trzeba naprawdę się mocno postarać, jeśli chodzi o walkę. Trzeba wyczuć ten rytm. Dobra, weźmy sobie łódko. Tu mogę sobie wejść? Ej, mogę. <coughs> Fajnie. Proszę bardzo. Ej, bo on mi wyrzuca tą pochodnię, kuźwa. Dobra, leży. Ej, bo on mi wyrzucił tą pochodnię, ja chcę ją podnieść. Moja pochodnia. Majne. Dobra, lecimy sobie tędy. Dobra, mamy wilka. Powinniśmy sobie dać radę. Ale zjedzmy sobie miksturkę sobie wypijmy. Dobra. F8 standardowo. Lecimy w niego.
Ej, nie mogę się obronić przed tym wilkiem. Holy shit. Ej, zostaw ją! Brzydalu. Dobra. Dawaj, co tam masz ciekawego? Wracamy się po moją pochodnię piękną. Lecimy dalej. Coś tu mamy? Jakieś fajne skarby? Poza zielem leczniczym? O kuźwa, co to jest? Jeżozwierz. Żądłoszczur? Jakoś tak. Oh my god.
It must have been attracted by the smell of the bodies. At least we have some meat now. Need a fire or a stove. If I have to eat rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it. Fried meat will help restore our energy, even if it is just rat. We could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some that grow around here. Keep a lookout.
Dobra, spokojnie. Znajdziemy patelnię. Znajdziemy jakieś zioła lecznicze. Nie musisz się o nic martwić. Tylko wezmę sobie tą moją pochodnię z powrotem. Skurczybyk nie chce jej chować. Bo fajnie, jakby ją chował. Chyba że dałoby się... W sumie nie. Mówię, żeby tutaj tą pochodnię przeciągnąć, ale ona już jest podpalona, więc wydaje mi się, że to już tam nic nie da. Chodzi o to, że chciałem tą pochodnię przeciągnąć sobie na pasek szybkiego wyboru i może wtedy by coś to dało. Proszę bardzo, ołumek. Podziękować. Podziękować. Lecimy wyżej. Niech się ta burza już skończy. God damn it.
Do you see those torches? There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are?
Tak, myślę, że powinniśmy iść w kierunku pochodni. One wskazują drogę. Drogę do osady jakiejś. Może. Zobaczymy. Tu mam jakąś jaskinię. Czy dobrym pomysłem jest tu wchodzić?
This cave seems a little eerie. Let's find a different way, please. This doesn't feel right.
Czy wejście do tej jaskini będzie dobrym pomysłem?
Tej, nic tu nie ma. Kobito. Ruda żelaza.
What you know about prospecting?
Czyli można się wyszkolić. Szkielet, proszę bardzo. Wytrychy mamy, bełt i zardzewiały miecz, proszę bardzo. I złotą monetę. Tutaj złota moneta. Podziękować. Strasznie sobie ten zardzewiały miecz. Tu mam obrzeżenie cięte 10. Mój nóż myśliwski jest o wiele lepszy. Leci. O kurczę, mamy wilka. Dawaj go. Aj, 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 aj. Dobra, do tyłu, do tyłu. Jest. Oj, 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 oj. Ja nie wiem, jak się robi uniki jakieś takie. To jest najgorsze. Że on mnie strasznie obije. Dobra, mamy jabłko. Wezmę sobie jabłko. Zróbmy sobie po prostu zapis. Cyk. Cyk. I cyk. Dziękuję. Lecimy dalej. Co tu mamy? Korzeń. O! Pochodnia chyba już się wypaliła. Wyrzucił nam ją. Dobra, dawaj tego żądło szczura. Na patelnię. Dobra. Leży, super. Podziękować za wszystko. Jagódki, monetka, fiolka. Elegancko. Dobra, mamy jakąś hawirę. Jest jakiś domek, sprawdźmy, co znajduje się w środku. Pewno jakaś patelnia, bo jakby nie inaczej.
Look, it's a house. Looks abandoned. I wonder what happened here.
Something must have driven the occupants away.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up.
Okej, dobra. Zbadaj opuszczony dom. Z wielką przyjemnością, ale najpierw sobie wezmę tego grzybka takiego tutaj. Pięknego. Grzybusia. Grzybuś pimpuś. Beczka z wodą, mogę uzupełnić HP. Ile daje tego HPK? O, trochę daje. Dobra. To lepiej skorzystać z tego, niż marnować jedzonko nasze.
Okidoki. Pasuje. Tutaj mamy jakiegoś wilka. Warto byłoby się nim zająć. Zawczasu. Głodny wilk. Kurde, najważniejszą rzeczą tu to mimo wszystko jest tarcza. Nowy poziom, elegancko. Mamy to. Mister Snaki, fajne z nas sraki. Czy ja tam byłem po tamtej stronie? Na tamtej półeczce? Nie wydaje mi się, abym tam był. Lepiej sprawdźmy. Bo to nie jest tu. Lecz to jest chyba tutaj. Dobra, tu mam jakieś ziele. Tak, to jest tutaj. I tutaj mamy, o, proszę bardzo, skrzyneczkę mamy. Mamy pniaka. Nie wiem, po co jest ten pniak. Mamy ognisko i prosty kufer. Zapiszmy sobie, bo z tego co pamiętam mamy tylko jeden wytrych. O, udało się. Tutaj mamy tak, 16 złota, mikstura many, jakiś grzyb i piła. Przyda się do cięcia drewna, okej. Na tego pniaka pewno mogę usiąść, tak mi się wydaje. Nic więcej. No tak, mogę sobie siedzieć. Hopy. Wstań no. Dobra, nic tu więcej już nie będzie. Więc lecimy zbadać ten domek. Przede wszystkim. Co my tu mamy? Surowe mięsko. Krzesło mamy, chlebek.
Now who could teach me to pick locks? Now who could teach me to pick locks? Now who could teach me to pick locks?
Otwieranie zamków. Kurczę, tego wytrycha straciłem. A, tu mamy kolejnego. Klucz. Zarąbiście. Miotła przyda się na handelek. Łóżko i dobra. Otwieramy kufer. I jest i patelnia, tak jak myślałem. Czyli mamy złoto, mikstura many, woda, mleko i patelnię. Przyda się.
Doesn't look like there's been anyone in this house for a while. All I found was a locked chest.
Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked.
I've opened the chest.
Find anything useful?
Just a frying pan. Everything else is junk.
Oh well, at least you can fry up that meat. I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too, and we can pretend it's venison.
<laughs> Okej, dobra. Czyli musimy gotować teraz mięsko. I smażone mięsko. Proszę bardzo. Usmażmy sobie na patelni. Szkoda, że tego nie widać, że on tam sobie coś smaży.
Looks good.
Wygląda dobrze. Smażone udko bodajże.
I think that's cooked.
I smażony śledzik. Wyśmienicie.
This smells good.
Dobra, masz, zjedz sobie, Sara.
Here's your fried meat.
At least if you don't think about where it came from. Hey, that's not bad.
We should head further inland.
You go on. I really need to rest. That storm took it out of me. I feel exhausted. I'm going to stay here for a while.
Dobrze, wrócę po ciebie, gdy rozejrzę się po tym miejscu.
Okay. I'll come back and get you when I know a bit more about this place.
Don't worry about me. Be careful out there. I saw a path to the north. Looked like it led further inland. Maybe there's a village or something up there.
Rozdział pierwszy. Zakazana wyspa. Elegancko. Mamy to. Czyli teraz musimy udać się tą ścieżką tutaj w głąb tej wyspy. Sprawdźmy sobie tutaj jeszcze dookoła, czy coś ciekawego mamy, ale nie wydaje mi się, aby tutaj coś ciekawego było. Dobra. O, miętka. Napijmy się jeszcze tej wody, tej beczki całej. Chlup, chlup, chlup. Dziękuję bardzo. Elegancja Francja. Dobra, myślę, że to byłoby na tyle, więc siemaneczko, trzymajcie się do następnego. Pa, pa.